Cześć. Uwaga, święta, święta. A wy prosiliście mnie, abym pokazał swoją kolekcję. Więc oto tutaj jest. Zaczynamy. Tu są same G X i dwie bonusowe karty na końcu. I jeszcze booster, jak widzicie. Małaj, Aerodactyl, Onix. Możecie pisać, która karta wam się najbardziej podoba. Jest też Charizard i Gyarados, to są z puszki Hidden Fates. Raichu i Raichu Alelański. To jest ostatnia nowa karta. I to są właśnie te karty. Patrzcie, Gallade i Torkoal, którego mam nadzieję, że widzieliście. Odkładamy te karty i przechodzimy do boostera. Koszulki przygotowane. Dobra, zaczynamy. Type no. Erika. Rowlet. I co? W międzyczasie powiem, żeście zostawili łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczek, żeby was nie, przy... nie ominęły nowe filmy. Mamy na tu, a rzadką kartą jest o, ho, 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 ho. Arceus, Dialga i Palkia. Od razu do koszuleczki. No i mamy kolejną kartę do, do tego. Dlatego no to tak. Dzięki. Do następnego.